Słuchajcie, zobaczcie, jak Kuba pięknie wyszedł slajdem. Pięknie pedal to the metal przytrzymany. No świetnie, świetnie. To jest piękny przejazd pokazowy. A rywalizacja ruszyła. D K L Motorsport B M W, ale zanim już... Oj, no to, to słuchajcie. No słuchajcie, takie show chcieliśmy zobaczyć. No i trzeba powiedzieć, że z przypadku, ale wyszło to całkiem dobrze. Tak, Kuba zostawi sobie dystans, żeby wrócić bombą do mety. Świetna jazda, świetny pokaz, wielkie ukłony w ich stronę.